Urodziłem się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim w Łomży i całe swoje życie związałem z tym miastem. Jestem absolwentem Technikum Przemysłu Drzewnego. Będąc już w szkole podstawowej, zainteresowałem się zbieraniem znaczków pocztowych. Było to ciekawe i interesujące zajęcie dla mojego młodego człowieka. W połowie lat siedemdziesiątych zainteresowałem się monetami. Najpierw to były monety obiegowe, później okres międzywojenny. Od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego należę do Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego. Przynależność do P T N u wpłynęła na głębsze zainteresowanie numizmatyką. Owocna była znajomość z panią Jolą Deptułą, która wpłynęła na głębsze zainteresowanie się tym tematem. Moje zbiory numizmatyczne dotyczą nie, nie jakichś rzadkich monet, ale monet, które ilustrują dzieje pieniądza polskiego na ziemiach polskich. Numizmatyka jest bardzo ciekawą dziedziną nauki, która przynosi stale coś nowego. Spektakularną sprawą jest banknot dziesięciozłotowy, na którym widnieje z jednej strony portret Mieszka Pierwszego i przypisany mu denar, którą, który miał być pierwszą polską monetą. Niestety po kilku latach po emisji tego banknotu okazało się, że denar jest, był emitowany przez Mieszka drugiego, jego wnuka. Chciałbym podziękować pracownikom muzeum za zorganizowanie pierwszej i drugiej wystawy oraz zaprosić mieszkańców Łomży do odwiedzenia Muzeum Północno-Mazowieckiego oraz obejrzenia wystawy poświęconej epoce jagiellońskiej.